Jestem Parówa. Andrzej Parówa. Jestem wytwórcą najlepszej jakości parówek z najwyższej jakości wzmacniaczami smaku. Praca jest ciężka, ale bywa czas na przerwę. No i oczywiście moje parówki są przecież najsmaczniejsze. Może nie? Idę do fabryki. Trzeba sprawdzić robotników, jak pracują i czy dobrze. No i jak tam, moi drodzy, idzie praca, co? Bo tutaj już fast food warszawski, Kebabland zamawia kolejne parówki, także wiecie, musimy się sprężyć.
Ależ szefuniu ze wszystkim sobie poradził.
Tak, no przecież po to nas najmował, nie?
A jak? Od tego jesteśmy. No.
Pospieszcie się tam z tymi parówami, dobra?
No, bo tutaj szef czeka.
No spokojnie, spokojnie. Poradzimy sobie ze wszystkim, problemu nie ma. Tylko proszę, żebyście się trzymali ustalonego programu, a będzie dobrze, okej. No, to ja wychodzę na górę, a wy tutaj pracujcie dzielnie.
Będziemy ich trzymali, szefie.
Witamy w Gdańsku. Cieszymy się, że przybyliście. Miłego pobytu.
Co on gada? Chyba chce na plażę, z tego co zrozumiałem. To tamtędy, panie, tamtędy. Pójdziesz prosto i trafisz.
Ty patrz, kto to? To Ogr Orochimaru z organizacji Hashi. Bo jeszcze nas usłyszy. A nie powinniśmy wymawiać ani jego imienia, ani nazwy organizacji, z którą się związał. Ale przecież on od niej zwiał. Znaczy od tej organizacji, nie? Jak to się tam wymawia? Z organizacji Matole 1. A poza tym lepiej, żeby nas nie widział. No cóż, ten człowiek zrobił wiele złego na planetach Argos, Sandol i Szalakan. Lepiej, żeby nas nie zobaczył, bo będzie źle. Lepiej rozkoszujmy się muzyką i plażą. Przerywamy naszą audycję, gdyż firma Mambo Jumbo Bye Bye chce na naszej antenie umieścić swoją specjalną reklamę. Posłuchaj. Gdy przeciągniesz ciebie nudy, kiedy marzysz o podróży, odpoczywać chcesz w palmie cieniu i nie myśleć o cierpieniu, to ta praca jest dla ciebie. Zapraszamy! Firma Mambo Jumbo Bye Bye da ci wszystko, czego zapragniesz. Przeżywanie przygód? Proszę bardzo. Transportowanie dla nas ryb mieczy z zagranicy? Proszę bardzo. Pływanie w najlepszych morzach tego świata? Proszę bardzo. Ulica Jasna przy plaży, Gdańsk. Zapraszamy. Ja! Jestem najlepszym demonem z piekła, jakiego miał Lucyfer. Załatwię Gamiagę, choćby miał... A nie, on ma już kontrakt z cichymi mnichami. Jak myślisz, panie, załatwić go? Sądzę, że byłby to wielki błąd, mój najlepszy demonie. A może najgłupszy? Nie wiesz, że cisi mnisi to nasi najlepsi przyjaciele, głupcze? Nie wiesz o tym? Zejdź mi lepiej z oczu i nie pokazuj się więcej, dobrze? Z łaski swojej idź na piwo, na papieroska, na szlugi, na co tylko chcesz, ale zostaw Gamiagę w spokoju. Ja się nim zajmę. <laughs>
Dobra, chłopaki, co oglądamy, co?
Ja tam nie wiem, nie wyznaję się na serialach.
Może coś z For Fun TV?
A może Kapitan Bomba? Nie, Kapitan Bomba lepiej nie. Nie wiem, czy autor się nie wkurzy.
No co wy? Na pewno jest fajnym gościem.
To może włączymy... Poczekajcie, co tu mamy? Power Rangers. A może włączymy Generała Italię? Fajna rzecz. Obejrzymy sobie.
No dobrze, dobrze, czemu nie? Jeden odcinek nikomu nie zaszkodzi. Cisza tam troszeczkę. Zaczynamy. Pstryk.
Leci, tylko cicho. Kto chce chipsa? Ja poproszę. Dawaj chipsa!
Cicho bądźcie, leci!
Dzień dobry, jestem sanitariuszka. Sanitariuszka Eulalia Gruszka. Co ja mówię? Eusebia Gruszka, Eulalia to moja siostra bliźnięta. Co panu jest? Zabrać pana do szpitalu? Ja nie wiem, co pan do mnie mówi.
Dzień dobry.
Eulalia, wiesz, co ja powiedziałam?
Co?
Że jestem Eulalia, a nie Eusebia.
No bo przecież jesteś.
Tak? Ale ja jestem głupia.
Ale te dzieciaki są głupie, nie?
Daj mi tego rannego jako zawiozę do szpitalu, bo ty to go gdzieś zgubisz po drodze albo zepsujesz.
Cicho powiedziałem, oglądamy!
Weź, a ja tam idę siku tam moim badyle.
Wstawaj, idziemy do szpitalu.
Proszę wyjść!
Entschuldigung, znaczy guten Tag.
Właź jak do siebie w krzaki, a ja tu siku robię.
Ja, to bitte iść i będę iść. <laughs>
<laughs> Liści będę iść. Co za męski mężczyzna.
A ty co żresz to jabłko i się nie podzielisz, co?
Jaki wysoki rycerz. Zobaczę honory zgodnie.
Powiedział kapitan, że macie być cicho!
Ciekawe, któż to taki.
No, to mnie słuchać chociaż raz.
Zadanie macie rozminować pole minowe. Tylko mi tam na miny uważać.
<laughs>
Co wy się tak śmiejecie?
A bo szeregowy tu miny stroi.
Dobra, dobra, wygrać.
Ty, a co ty przy naszym blondynie tak stoisz? Coś ty za jeden?
A bo ja tu nowy jestem, do was mnie przydzieliły.
No to idziemy rozminowywać pole minowe. Dawaj, wskakuj!
Ale ja się boję.
Rozrusznik nówka sztuka! Wymontowałem go z tego niemieckiego blondynu, co tego ostatnio trafiłem.
Dobra robota! Ty nowy, a co ty tak cicho siedzisz?
Bo ja się boję.
Ale ciota!
No, ciota!
Naprawiliby sobie ten samochód, nie? Hi, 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 hi. Ale numer, patrz, jak oni wyglądają.
Ty, wyślemy nowego, żeby rozminowywał te miny, żeby nam ręców nie pourywało.
Dobra!
Co wy tam mówicie?
Te, nowy, weź się za te miny, a my tu blondynu popilnujemy.
A jak wybuchnę?
To cię pozaszywają w szpitalu. Uhuhuhu.
Oni się tam stoją, a jak ja na jakąś minę wlizę i mnie wybuchnie, to co?
Ty, coś hukło! O, znowuż, pewnie nowy na minę weszedł.
Usłyszałam jakieś wybuchy, to przyszłam, nie? Są jakieś ranne?
Tam, chyba nowemu coś jest.
A ty co tak leżysz? Na minę, żem nadepł i mnie tak rzuciło. Głowa mnie boli. Wezmę cię do szpitalu, to cię poskładają do kupy. Do kupy! <laughs> A propos kupy, to gdzie się moja siostra podziewa?
Ups, o cholera.
No to my musimy się na to wziąć. Za te miny znaczy. Do blondynu! O w mordę! Ale żeśmy rozminowały. Blondyn znowu do naprawy.
Zadanie wykonane.
Tak jest! Ale blondyna trzeba zaś nareperować, bo się napsuł, jak my po tych minach jeździły.
Zreperować.
Co? Już koniec? No niestety. Pożegnajmy wszystkich i do zobaczenia.